Tatry zachodnie. Mniej surowe od Tatr Wysokich, bardziej zielone. Jak wyglądają z perspektywy paralotni? Według mnie bajkowo. Zresztą, sami zobaczcie. To był czerwiec. Jest to miesiąc, w którym w Tatrach trzeba latać z dużą uwagą ze względu na mocną termikę. Prognozy na ten dzień były jednak bardzo optymistyczne, więc postanowiliśmy się wybrać z kolegą Kubą w te piękne góry. Ustaliliśmy bezpieczny wariant lotu, to jest z zachodu na wschód, pierwszymi zboczami słowackich Tatr Zachodnich, a następnie powrót. Jeśli uznamy w trakcie lotu, że warunki na to pozwalają, spróbujemy zapuścić się w głąb gór. Jakie są zasady latania w Tatrach na paralotni? No właśnie, temat jest skomplikowany. Zainteresowanych odsyłam do opisu tego filmu, gdzie szczegółowo go omawiam. Warun tego dnia, zgodnie z przewidywaniami, był wymagający. Odpuszczałem kręcenie niektórych kominów, na przykład tego, ponieważ ich siła w połączeniu z turbulentnością mnie zniechęcały. Wolałem poszukać czegoś spokojniejszego. I dla paralotni, i dla mojej głowy.
Na wysokości szczytu Bystra był nasz punkt zwrotny. Tam postanowiłem zmienić strategię na bardziej odważną i poleciałem na północ w stronę Polski. Możliwość zobaczenia naszych szczytów z bliższa była bardzo kusząca, zwłaszcza że wielokrotnie się po nich chodziło w trakcie pieszych wędrówek. Jeśli podoba Wam się ta relacja, będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem. A jeśli macie ochotę na więcej takich filmów paralotniowych, zasubskrybujcie proszę mój kanał na YouTubie. Pojawią się tam wkrótce kolejne wideorelacje z moich lotów w Polsce, Alpach i Himalajach. Przed lotem ustaliliśmy, że jeśli obaj wrócimy w okolice startu, czyli także miejsca, w którym zostawiliśmy samochód, to kolega wyląduje przy samochodzie, a ja część drogi powrotnej do Polski wrócę powietrzem. W końcu przyjemniej podróżuje się paralotnią niż autem, prawda?